Takie pisane powitania, przygotowywane z cytatami, to dla tych gości największych, najważniejszych, ale też takich, którzy są właśnie gośćmi, czyli kimś, kto rzadko bywa w naszym domu, kimś, kogo do końca nie znamy. A Ty, mamo, przecież no jesteś wielka, jesteś naszą królową Panią, ale nie jesteś ani nieznana, ani nie bywasz rzadko w naszych domach. Znamy Ciebie, bo i rekolekcje maryjne co rok, i rekolekcje wyjazdowe, i trzydziestotrzydniowe rekolekcje, i zawierzenie się Twojemu niepokalanemu sercu, i kazania, i pielgrzymki do Twoich sanktuariów. Mamo, na ile da się Ciebie poznać, poznajemy, znamy Ciebie. Nie bywasz rzadko w naszych domach. Jesteś zawsze obecna i w naszej parafii, i w naszych rodzinach, i w naszych sercach, wszędzie tam, gdzie my jesteśmy. Kiedy wczoraj myślałem nad tym powitaniem, przyszedł mi do głowy taki obraz ziemskiej mamy krzątającej się po domu, sprzątającej, porządkującej, układającej pewne rzeczy i w międzyczasie przytulającej jeszcze dzieciaki, żeby im pokazać, że to wszystko dla nich. Tak Ty działasz w naszej parafii. Krzątasz się cały czas, jesteś obecna cały czas, układasz, porządkujesz nasze życiowe sprawy. A kiedy jest bardzo ciężko, to wtedy przytulasz nas do siebie. Mamo, żadnych wielkich słów, po prostu przytulamy Ciebie do serca i przytulamy się do Ciebie. Według instrukcji liturgicznej proboszcz powinien złożyć wiązankę kwiatów przed Twoim obliczem.
Ty wiesz, mamo, że tyle razy, ile z parafianami ruszaliśmy do ogrodu na teren kościelny, ile razy sadziliśmy różne drzewa, krzaki, kwiaty, tyle razy do nieba tak po cichu z serca płynęły zdrowaśki. Każda kropla naszego potu wylana tu na tej ziemi parafialnej była okraszona modlitwą do Ciebie, mamo. Nie złożę przed Tobą wiązanki kwiatów. Mario, jako proboszcz w imieniu moich parafian oddaję Tobie wszystkie kwiaty tej ziemi. Wszystkie maki, róże, wszystkie chryzantemy, wszystkie dalie, to wszystko, co na naszych polach i łąkach rośnie. To wszystko, co rośnie na, na tym terenie, Mario. To Twoje, przed Twoim tronem to wszystko rzucamy i, i składamy. A dołączamy do tego najpiękniejsze kwiaty, kwiaty naszych zakochanych w Tobie serc.
W jej ramionach znajdziesz spokój i ochronisz się od zła. Tam dla wszystkich swoich dzieci poda serce czuła i opieka cię otoczy, gdy jej serce oddasz swe, gdy powtórzysz jej z radością słowa.
Mateczko, już tak jest, że często łamię pewne standardy i reguły. Wczoraj nie wręczyłem Ci bukietu kwiatów, oddałem Ci wszystkie kwiaty naszej parafii. Dzisiaj nie żegnam się z Tobą, chociaż tak nakazuje obrzęd liturgiczny. Żegnam się tylko i wyłącznie z Twoim wizerunkiem i to na bardzo krótko, z tego względu, że wiem, że nieraz z parafianami będziemy u Ciebie na Jasnej Górze. Będziemy widzieć Twoją piękną twarz i przed Tobą składać nasze prośby, intencje, sprawy, tak jak dzisiaj to zrobiliśmy. Nieraz jeszcze będziemy się widzieć. A poza tym, Maryjo, ja wiem, że Ty pozostajesz z nami. Jesteś w naszych sercach, jesteś w naszych rodzinach, w naszych domach, w naszej parafii, tak jak dotąd się krzątałaś, porządkowałaś, ustawiałaś pewne sprawy, pokazywałaś nam drogę do swojego Syna. Nadal wierzę w to, że tak będzie. Ja, Maryjo, pamiętam, że pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy w tej parafii, było postawienie, wybudowanie Twojej kapliczki i od tego momentu wszystko zaczęło się dziać dobrze. Wierzę, ufam w to, że nadal tak będzie, Maryjo. Nie żegnamy się, po prostu mówimy Ci, że Cię bardzo, bardzo kochamy.
Matko Boża Jasnogórska, smutno nam, że dziś się żegnamy, ale zawsze będziemy pamiętać Twoją dobrą twarz. Przynosi, przynosimy Ci, Matko, w darze nasze czyste serca, myśli, dobre uczynki i modlitwy. Obiecujemy, Maryjo, że będziemy się starali być dobrymi dziećmi, takimi jak Twój Syn Jezus.
Dziękujemy Ci, Mario, za to, że byłaś wśród nas, że bliżej się poznaliśmy. Słyszymy od rodziców i w kościele, że Matka Boża nigdy nikogo nie opuści i nikim nie gardzi. Ośmielamy się więc prosić, Matko Boga i ludzi, miej w opiece dzieci swe.
Co, i miałaś posypać kwiatkami?